Cześć widzowie. W dzisiejszym odcinku recenzja telefonu Nokia 6310 bez i. Dobra. Wygląd zewnętrzny. Telefon według mnie prezentuje się bardzo ładnie. I ciekawostka. Zamiast baterii, bateria to jakby jego klapka jest. Patrzcie, normalnie sobie teraz tutaj wyjmę baterię. I to jest bateria. Jakby bateria klapka można tak nazwać. No i tutaj mamy wejście na kartę SIM. Model to 6310 NPE4. 2002 rok, Instytut Łączności. Cyk. I włączamy. <clears throat> No jak zawsze ręce podaję. Dobra, więc zaczniemy od menu. Dobra, tutaj mamy wiadomości. Tutaj mamy skrzynkę odbiorczą. To sobie wykasujemy. Tutaj mamy nadawczą, archiwum, szablony. Jestem w domu, proszę zadzwonić. Moje foldery. Pusto. Żądanie się jakieś wysyła. Usuń wybrane wiadomości. O, wiadomości głosowe. Tutaj mamy ten numer telefonu poczty głosowej. Musimy sobie wpisać. No i teraz nam jakby się będzie łączyło ten z pocztą głosową. <clears throat> Tutaj mamy wiadomości sieciowe. Nie wiem, co to jest. To jest serwis informacyjny i tutaj tematy, język, tematy na karcie SIM. Usuń, dodaj. Tutaj mamy spis połączeń. Zobaczymy w ogóle czas połączeń na tej Nokii. Ta Nokia 4 godziny czas połączeń. Tylko. Ale ogólnie to to nie wiem, możliwe, że te timery były czyszczone. Koszty połączeń. Tutaj licznik danych GPRS. Nikt nie korzystał tu z internetu. Licznik czasu połączenia.
Nieodebrane. Dobra. Profile. I tutaj będzie ciekawie. Przystosuj. Tutaj mamy... Dobra, tutaj mam dźwięk dzwonka. To sobie wybiorę chyba jakiś. Dobra, weźmy, ściszmy. Poziom pierwszy, bo naprawdę głośny telefon to jest. Kurde, jednak za cicho. Nie ma to zbyt ciekawych dzwonków. To ja chyba sobie Nokia Tuna po prostu wybiorę. Głośność piąta. Sygnał odbioru. Dźwięki klawiszy. No. Sygnał dla. Wszystko. Wszystkie połączenia. Tutaj mamy resztę trybów. Pager. To ja nie wiem, co to jest. Co to znaczy. Przystosuj. Bez dźwięku. Co to znaczy? Co to jest? Pager. Spotkanie. Ustawienia.
Gry. No i tutaj będzie ciekawie. Snake 2. No i lecimy. Tutaj ja bym zwiększył trochę level. Dalej. No i sobie leci wąż. Więc no, tak to wygląda. Tutaj mamy Pers 2. Na czas dobra pamięć. I to jest po prostu taka układanka. I tutaj musimy pary znaleźć. Tu mamy schody, więc szukamy też schodów. Ja zawsze sobie najpierw przeglądałem, jakie są. O, chyba to widziałem. Cyk. Dobra, zgadłem. No, więc tak to wygląda. To jest po prostu gra na pary. Mamy Space Impact. To wiecie, taka strzelanka. Że sobie leci ten statek. I sobie tutaj rozwalasz te inne te potworki. No. I bumper. To jest naprawdę fajna gra. No i tutaj się odbija tą kuleczkę. Nie, kurde, nie odbijam. Tutaj mamy kalkulator, listę obowiązków. Tutaj się sam tam się wpisuje, kalendarz. O, podczerwień, to jest ciekawe. Patrzcie, i to się jakby przekłada telefon do telefonu jakby i wtedy się będą jakby łączyć. Jeszcze tej Nokii recenzję zrobię też na moim kanale.
I tutaj Bluetooth. Rok 2002 już jest Bluetooth, nie? Ciekawe, czy dałoby się połączyć ze słuchawkami. Dodatki, dyktafon, portfel, polecenia głosowe, minutnik i stoper. I tutaj mamy internet. Patrzcie, normalnie się łączy ten z internetem. Dzwoni do, gada z internetami. Ej, dawajcie, próbujemy gadać z internetami. Nawiązuję połączenia. Nie no, raczej nie da rady. Nie da rady. Ustawienia. O plus. O, tutaj adres IP. Dobra. Więc jeżeli chodzi o ten telefon, to wszystko. Ja się z wami żegnam. Pa.